OdZYSKaj, wykorzystaj, czyli ekologiczny konkurs dla szkół podstawowych z terenu gminy Krosno Odrzańskie zorganizowany przez Fundację Sireko i Zuo International. Podczas rybobrania poznaliśmy zwycięzców konkursu. W ramach tego właśnie konkursu dzieci miały za zadanie stworzyć instalację z odpadów nadających się do recyklingu.
Konkurs w gminie Krosno Odrzańskie przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Zgłosiły się do niego wszystkie szkoły z gminy, czyli pięć szkół. Zgłoszono do konkursu trzynaście prac.
W całym konkursie wzięło udział ponad trzysta dzieci. To tylko pokazuje, jak ważna od najmłodszych lat jest edukacja ekologiczna.
Dzieci w bardzo aktywny sposób zbierały odpady nadające się do segregacji i z nich powstały przepiękne rzeźby.
Decyzja o tym, kto zdobędzie tytuł superbohatera recyklingu, należała do internautów. W sumie oddano ponad dziesięć tysięcy głosów, a tytuł superbohatera recyklingu trafił w ręce klasy trzeciej ze szkoły podstawowej w Wężyskach za pracę pod tytułem Syrena Amanda.
Co Was skłoniło do tego, żeby wziąć udział w konkursie?
Skłoniło nas to, żeby jakby segregować świat, śmieci.
Poza konkursem można było spędzić czas w strefie przygotowanej przez Fundację Sireko, a w ramach niej obejrzeć ekologiczny spektakl Eko Plemię Teatru Fuzja z Poznania.